Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie. Dzisiaj robimy sobie maraton reagowania. Dzisiaj będą pewnie trzy odcinki, także zaczynamy od Titan T V Man kontra Godzilla. Zobaczymy, czym to się dzieje. Mam nadzieję, że jest to mega fajna seria. Już wcześniej oglądaliśmy Deer from Ohio. Łapkę od razu daję, bo jego animacje są mega dobre. Eee, no już jeden przedsmak z tymi... Szkoda, że to tylko dwie minuty, ale jeden przedsmak już mieliśmy, pa- pamiętacie? Z Godzilla. Patrzcie, ty, dziesięć, jeden, dwadzieścia cztery. To chyba jest stare jakoś, nie? Po co ta? Po co on y, tą liczbę tutaj daje, nie? Bo to zaraz się rzuca w oczy. To już stare jest, ale on chyba podpisał... Tak, tak, tu jest. Ten odcinek będzie jeszcze krótszy niż się nam wydaje. Jezu, ale tu się dzieje. Czy ja to mam w przyspieszeniu? Ty, tu jest... Ło kurde, cztery K oglądamy. Oglądamy w cztery K. Jezu, trochę za szybko się to dzieje tutaj w tym filmie, nie? O, to jest, to jest tak jakby kontynuacja tego, co już widzieliśmy ostatnio, nie? Bo wcześniej było... Tak, Tytan kontra... Go, Tytan kamera, Tytan głośnik kontra Godzilla. Tu była jedna, a tu jest dwa. To jest Titan T V Man kontra Godzilla, więc... Jestem ciekaw, jak on sobie poradzi. Jezu, ty, czy to jest twarz Jokera? Chyba Jokera, nie? Jaka muzyka w ogóle. Tylko troszkę mam to ciut za cicho. O, teraz lepiej. Wiecie co, jaki jest minus ja tutaj widzę? E, mianowicie, że ten obraz idzie za szybko. Nie wiem, może ja jestem za stary i mam już trochę oczy osłabione, bo siedzę przed komputerem tyle. Natomiast tutaj w tym wypadku, no oczy mnie aż bolą od tego. E, Nie idzie się skupić, skoncentrować, nie? Na jednej rzeczy. Co to, ta, ta Godzilla breakdance'a zatańczyła tutaj. Co się dzieje? Okej, on pochłania tą energię. A nie, chyba... Nie, pochłania. Pochłonął ją, czy nie? A ile tu jest Godzilli? Raz, dwa, trzy. Trzy chyba są, nie? O kurde, ohoho, Titan T V Man, o kurde, co zrobiłeś? <laughs> Ja ci gwiżdżę. Ale to było. To ile? Cztery są chyba tego, pięć ich jest.
No, mm, powiem wam szczerze, że fani Godzilli nie mają dobrego momentu. Jeżeli oglądacie, to współczuję wam. No jest tutaj naprawdę ostro się robi, naprawdę. Tytan T V Man jaka mina. Aha. I on zabrał tą tę głowę. Ty, została jedna mini Godzilla. Co jest? Elita? To jest kopium, nie? Co? Ty, czekajcie, no nie, Elite. Czekajcie, czy, czy to, to była chyba pacynka, nie? To była... To nie była prawdziwa T V Woman, nie? <laughs> Nie mogę. Ej, to była prawdziwa... Nie, to jest chyba jego lalka, nie? Albo prawdziwa T V Woman? Jezu, Sigma, prawdziwy Sigma widzę, że... <laughs> Elite. O kurde. No ale Tytan T V Man sobie poradził bez problemu, nie? A, i tu jest reklama oczywiście tych... O, jakaś nowa.
Join the Alliance.
E, w ogóle powiem wam szczerze, że uda mi się, być może mi się uda, bo zostałem pozytywnie rozpatrzony do wejścia do sojuszu, natomiast jeszcze czekam na te wszystkie rzeczy, kwestie takie związane z papierkami, więc niedługo będę też miał, mam nadzieję, takie reklamy. No zobaczymy zresztą, nie ma co przesądzać. Natomiast słuchajcie, ten odcinek całkiem spoko, no dwa dni temu wyszedł, nie dziwię się, że ma czterysta tysięcy wyświetleń, to jest dużo. Pewnie by miał jeszcze więcej, jakby ten odcinek był ciut dłuższy, no bo tutaj patrzcie, mamy siedem minutek, tutaj dwie jeszcze, no półtorej można powiedzieć, bo potem jest reklama na końcu. Natomiast tu też pewnie była na końcu reklama, więc no. Natomiast jest całkiem nieźle. Myślę, że, że czekamy na kolejne. On robił fajne te pociągi w dobrej jakości. Mam nadzieję, że wróci do Skibidi Thomasa, bo to było coś, coś nowego, nie? Natomiast będziemy się zajmować jeszcze innymi reakcjami. Słuchajcie, na tym kanale chcę zrobić taki mały, mały, małe doświadczenie w reagowaniu na różne inne rzeczy. Zobaczymy, jak te serie się przyjmą. No i co? Tyle dzisiaj. Bardzo serdecznie wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. No i oczywiście mm, widziałem te komentarze krytyczne w stosunku do mnie. Słuchajcie, ja jeszcze się troszkę źle czuję, więc czasami mylę te postacie jakby nie z mojej winy, tylko związane to jest z moim zdrowiem. Przepraszam was za to. Natomiast staram się jak mogę. Natomiast e, powiem wam szczerze, że E, że no, część osób pobanowałem, bo po prostu no, jeżeli macie jakoś mnie wyzywać, czy jakoś naprawdę, to dajcie sobie czas, szkoda czasu. Idźcie oglądać kogoś innego, a jeżeli macie mnie ochotę wyzywać czy coś, to, to serio, to się nie opłaca. Jak wam się coś nie podoba, to macie setki innych kanałów i możecie sobie oglądać je. Natomiast ja będę po prostu banował takie toksyczne osoby. Tyle dzisiaj i do zobaczenia.